Mamy już kreację, plany na spędzenie nocy sylwestrowej, teraz przyszedł czas postawić kropkę nad i. A to zrobić możemy, dobierając odpowiednią fryzurę. Tradycyjnie w tej dziedzinie większe pole do popisu mają panie.
Jeżeli chodzi o fryzury wieczorowe, a przede wszystkim sylwestrowe, to włosy tapirowane, puszone, gofrowane, poddawane zabiegom, które zwiększają ich objętość, dobrze prezentują się koki, wysokie upięcia wyrzeźbione z tych fryzur. Nie zapominajmy również o dodatkach, które są bardzo ważne. Mogą to być opaski, kokardy, brokaty, kawałki tiulu i tysiąc jeden drobiazgów.
Jakieś kolorowe pasemka?
Tak, przede wszystkim awangarda oczywiście. To jest jedyny wieczór raz w roku, na który możemy sobie pozwolić.
Ale oczywiście nie przesadzamy.
Nie.
Niektórzy panowie także mogą pozwolić sobie na nutę odmiany, ale najważniejsze to staranna i schludna fryzura.
Mężczyźni, jeśli chodzi o mężczyzn, generalnie tutaj pozbawiamy się jakichkolwiek barier. Duża, duża fantazja po prostu jest mile widziana. Jak najwięcej właśnie nastroszonych włosów, dużo żeli, brylantyn, musi to być świecąco, brokaty na przykład, spray koloryzujący, można sobie pozwolić też na różne jakieś od, takie wystrzałowe kolory. Także nie, nie ma tutaj żadnych jakichś zasad, jeśli chodzi na, na fryzurę sylwestrową dla mężczyzn. Ale jeżeli już nie ma pola do popisu, jeśli chodzi o panów, bo wiadomo, że panowie mają braki niektórzy właśnie w owłosieniu, także no, trzeba przede wszystkim pilnować tego, żeby to było schludne obcięcie i generalnie będzie wszystko w porządku.
Niezależnie od pomysłu czy wyboru i mody, zawsze dobierajmy ten styl, który pasuje do kreacji i do nas samych. Ostrożnie z drastycznymi metodami. To co prawda jedna noc, ale konsekwencje źle wykonanych zabiegów odczuwać można długie miesiące.